Trzecie badanie zrobiono również w 2016 roku, które mówiło o tym, jak mentalność założyciela jest trochę lekiem na kryzysy w firmie. Dlaczego większość firm, nawet tych odnoszących początkowo ogromne sukcesy, nie jest w stanie skalować się dynamicznie i rosnąć w nieskończoność? No i tu firma konsultingowa Bain & Company szukała odpowiedzi na to pytanie przez wiele, wiele lat i w końcu ją znalazła. Opublikowała swoje wnioski w bardzo ciekawej książce swoją drogą też, The Founder's Mentality, polecam, gdzie kluczowy wniosek jest prosty. Większość firm nie zatrzymuje się w rozwoju z powodu działań konkurencji. Większość firm zatrzymuje się z powodu wewnętrznej, narastającej złożoności i biurokracji. I to jest tym, co nieuchronnie pojawia się wraz ze wzrostem skali i wraz ze wzrostem całej działalności. W miarę jak organizacje stają się coraz większe, przechodzą trzy nieuniknione i bardzo przewidywalne kryzysy. Pierwszy to przeciążenie, tak zwany overload, który jest typowy dla młodych, bardzo szybko rosnących firm, które po prostu nie nadążają z budową odpowiednich struktur. Drugi to zatrzymanie, tak zwany stall-out, który następuje wtedy, gdy pierwotna misja firmy się trochę rozmywa i do głosu zaczyna dochodzić ta wielka korporacyjna biurokracja. Znacie to, bardzo ciężko coś przeforsować wtedy w takiej firmie. I to jest ten główny zastój w danej firmie. Jest też trzeci kryzys, tak zwany free fall, czyli swobodne spadanie. Moment, w którym okazuje się, że dotychczasowy sprawdzony model biznesowy się wyczerpuje, a nie mamy jeszcze nowego, perspektywicznego na horyzoncie. Nie wiemy, jak zmodernizować tą firmę. I okazuje się, że firmy, które pomyślnie przechodzą przez te wszystkie kryzysy i kontynuują swój dalszy wzrost, mają jedną wspólną cechę. W jakiś sposób udaje im się zachować tą tak zwaną mentalność założyciela, co w praktyce oznacza, że mają silne poczucie misji, wiedzą, co robią i po co to robią, mają prostotę operacyjną albo starają się to upraszczać i mają też osobistą odpowiedzialność za wyniki i płaską, dość mocno niehierarchiczną strukturę, no co daje ogromne zaangażowanie ludzi. Analitycy z Bain & Company jednoznacznie wskazali, że takie właśnie firmy są od 4 do nawet 5 razy bardziej prawdopodobne, żeby znaleźć się w tym najwyższym, topowym kwartylu pod względem osiąganych wyników finansowych. Wspólnym mianownikiem tych wszystkich sukcesów jest albo unikalna kultura organizacyjna, która zostawała w firmie na długo po odejściu założyciela, albo sam założyciel po prostu nigdy z tej firmy nie odchodził. No, ciężko się z tym nie zgodzić, prawda?